Cześć! Iga Świątek mistrzynią turnieju WTA Finals w Cancun. Co za występ polskiej tenisistki w finale. Po prostu kosmos. Jessica Pegula nie miała żadnych szans. Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. Przed chwilą zakończył się finał turnieju mistrzyń w Cancun. Emocje jeszcze są na pewno u nas. To był niesamowity mecz, no aż trudno zebrać myśli. Niesamowity mecz w wykonaniu Igi Świątek. 6-1, 6-0 pokonana Jessica Pegula w finale. W meczu, który był przecież tak ważny dla obu zawodniczek. Pegula mówiła, że to chyba najważniejsze spotkanie w jej karierze, bo gra tak dobrze w Meksyku. Dla Igi też, bo przecież mecz nie tylko o wygranie turnieju, ale także o to, by wrócić na prowadzenie w rankingu. I Iga udźwignęła presję niesamowitą, a Pegula zagrała bardzo słabo, ale nie tylko słabo, tylko po prostu Iga jej na nic nie pozwoliła w tym meczu. Co tu dużo mówić o przebiegu gry, skoro tak naprawdę Pegula nie istniała. Próbowała grać agresywnie, próbowała w obronie cofać się, no ale żadna taktyka jej nie pomagała. Pegula przecież potrafi grać przy siatce, starała się wywierać presję na Idze, no ale kilka razy została tak minięta, że w pewnym momencie rzuciła rakietą o kort. A przecież to się nie zdarza w przypadku Amerykanki, która zwykle na korcie jest bardzo spokojna, zwykle nie widać żadnych emocji z jej strony, a tutaj już nie wytrzymała. Irytacja, nerwy, no i to wszystko efekt kapitalnej gry Igi Świątek. Iga z kolei, jak to w finale często bywa w jej przypadku, jeszcze podkręciła tempo, jeszcze dorzuciła te 10-20%. Wydawało mi się, że już nie jest w stanie zagrać lepiej niż w spotkaniu z Aryną Sabalenką, a tutaj no chyba zagrała jeszcze lepiej. To był naprawdę kosmiczny występ. Praktycznie nie popełniała błędów, świetnie serwowała, procent pierwszego serwisu znakomity, drugi serwis no praktycznie prawie nie wchodził, bo nie był potrzebny. Tak naprawdę Iga tak dobrze podawała, że Pegula nie miała szans na to, żeby returnować, żeby jakoś ją naciskać przy podaniu Polki. Po prostu koncert. Iga grała bardzo pewnie, praktycznie nie popełniała błędów, znowu bardzo dobrze balansowała między tą agresywną grą a bezpieczną. Wcale nie szarżowała, jeśli chodzi o ryzyko, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji na korcie. Grała jednocześnie agresywnie, a także bezpiecznie. Pegula z kolei w pewnym momencie no musiała trochę zaszaleć, jeśli chodzi o taktykę, bo już nic jej nie pomagało w grze. No a i w pewnym momencie przez to, że grała agresywniej, no to popełniała kolejne błędy, Co tylko kończyło się kolejnymi punktami, które szły na konto naszej tenisistki. No i to wszystko spirala zakręcała się na niekorzyść Amerykanki, ale to nie nasz problem. No, problem kibiców, którzy w pewnym momencie już bardzo gromko dopingowali Pegulę po nawet jednej czy drugiej udanej akcji. No liczyli na to, żeby ten mecz potrwał jeszcze trochę dłużej, o te kilka minut, może Pegula się podniesie. Okej, w ostatnim gemie miała breakpointa na to, żeby chociaż troszeczkę jeszcze się poderwać, żeby zdobyć tego jednego gema w drugim secie, ale i to się jej nie udało. Dość łatwo zepsuła return i potem chwilę później Iga już mogła cieszyć się ze zwycięstwa po wygranej. Oczywiście padła na kort, szczęśliwa, szczęśliwy sztab naszej tenisistki. Oni są dzisiaj zwycięzcami. Przecież chwilę temu mówiono, że sztab jest do zwolnienia, że Iga to w ogóle się już nie nadaje, że powinna się zastanowić, co dalej, może wziąć nowego trenera, może kogoś innego do sztabu obok trenera Tomasza Wiktorowskiego, a już Darię Abramowicz to dawno pogonić i dzisiaj widać, że zero rewolucji, po prostu trzeba było trochę pozmieniać i efekt mamy bardzo szybko. Co zmieniła Iga Świątek w ostatnich tygodniach? Po prostu urozmaiciła grę i poprawiła podanie. Na pewno ten serwis w ostatnich tygodniach był lepszy, skuteczniejszy, może nie mocniejszy, ale na ciało, precyzyjny, jeśli chodzi o trafianie w linię. No i to dało efekt bardzo szybko w Pekinie i teraz w Cancun. I poza tym oczywiście urozmaicenie gry, czyli więcej akcji przy siatce, więcej slajsa, skrótów, woleja. To wszystko sprawiło, że rywalki nie wiedziały, jak się zabrać do gry przeciwko Idze, na co muszą w ogóle uważać, czego mogą się spodziewać w danym momencie, bo Iga była groźna i z głębi pola, i przy siatce. Dyspozycja Igi w tych dwóch ostatnich meczach w Cancun była taka, że chyba nie ma tenisistki, która jest dzisiaj aktywna, która to w swojej najlepszej formie byłaby w stanie w ogóle rywalizować z Igą. No nie ma, nawet najlepsza Gauff, Sabalenka, Rybakina, Pegula czy jakakolwiek inna tenisistka z taką Igą nie miałaby żadnych szans. Iga wygrywając WTA Finals 2023, to jej pierwszy tytuł w takiej imprezie, zdobyła nie tylko właśnie końcowe zwycięstwo w Cancun, ale także wróciła na prowadzenie w rankingu WTA. Na sam koniec wyprzedziła Arynę Sabalenkę. Spójrzmy na punkty. Iga ma w tym momencie po wygranej w Meksyku 9295 punktów, a Aryna o 245 punktów mniej. Wszyscy się zastanawiali po US Open, kiedy to Aryna straci prowadzenie, jak długo będzie tą liderką, czy tak długo jak Iga, czy krócej, czy dłużej, kiedy w ogóle Iga będzie w stanie odzyskać prowadzenie w rankingu. I co?
I to nie trwało wcale tak długo. Aryna oczywiście bardzo możliwe, że jeszcze będzie liderką w przyszłości, ale w tym momencie, na koniec sezonu, to Iga jest na prowadzeniu. Jest nową starą numer 1 rankingu kobiecego. Aczkolwiek wydaje mi się, że biorąc pod uwagę początek przyszłego sezonu, to wszystko wskazuje na to, że Iga sobie pobędzie na tym prowadzeniu, bo przecież pamiętacie, Aryna ma do obrony bardzo dużo punktów za zwycięstwo w Australian Open. Czy obroni te wszystkie punkty, można wątpić, a jednocześnie Iga doszła w Melbourne w tym roku tylko i aż do czwartej rundy. Niewykluczone, że przebije ten wynik, obroni punkty, a nawet będzie miała jakąś nadwyżkę. No i wtedy wszystko wskazuje na to, że będzie w stanie jeszcze powiększyć przewagę nad Sabalenką. Naprawdę to może wyglądać fantastycznie na początku przyszłego roku, ale to przyszły rok. Teraz dla Igi najważniejszy jest odpoczynek, świętowanie na razie, no bo w pełni zasłużone, a potem odpoczynek, bo to jej się należy. Prawie cały rok grany na najwyższym możliwym poziomie. Czy ten sezon był lepszy czy gorszy w porównaniu do 2022 roku? Nie wiem, w tym momencie to już mi trudno porównywać. Inny, na pewno jeden szlem, w tamtym roku dwa szlemy, ale tutaj z kolei dołki minimalne, tak jak Tokio, potem podniesienie się na koniec roku. No imponująca końcówka sezonu, naprawdę imponująca. Przyjdzie czas jeszcze, żeby podsumować ten sezon. W tym momencie trzeba po prostu pogratulować Idze i całemu teamowi, czyli Tomaszowi Wiktorowskiemu, główny trener, Darii Abramowicz, psycholog i trenerowi przygotowania fizycznego, fizjoterapeucie Maciej Ryszczyk. Chapeau bas dla Was, naprawdę, bo to był kawał ciężkiej pracy wykonanej, no i wiara w to, tak samo jak Iga wierzyła, że jest w stanie na przestrzeni całego sezonu grać tak znakomicie. A przecież rywalki oczywiście zbliżały się. Rybakina i Sabalenka, szczególnie te dwie tenisistki w tym roku były znacznie bliżej Igi. W pewnym momencie Aryna wyprzedziła naszą zawodniczkę, no ale na koniec nie wytrzymała. Te ostatnie tygodnie w wykonaniu Białorusinki troszkę słabsze, to na pewno, no a z kolei w przypadku Igi powrót na najwyższe możliwe obroty. No to, co pokazała w Cancun, gdzie ograła mistrzynię Australian Open, mistrzynię Wimbledonu, mistrzynię US Open, trzy mistrzynie, a sama przecież jest mistrzynią Roland Garros, potem na koniec drugą najlepszą tenisistkę w Cancun. No przecież Pegula do tego meczu, do finału grała znakomicie. Nikt chyba nie był w stanie przewidzieć, że w finałowym spotkaniu zaprezentuje się tak słabo. To znaczy oczywiście ona nie grała słabo, ale w kontekście tego, jak zaprezentowała się Polka, no to mizerny występ Jessiki Peguli. Pewnie miała też może dość fizycznie, plastry na jej barku, no bo przecież Pegula rozegrała ponad 100 spotkań w tym W tym roku. Więcej niż Iga, no bo grała przecież też w deblu i w mikście. Też ma na pewno dosyć. Również to świetny sezon w jej wykonaniu. Tak samo jak Sabalenki. Trzeba tym wszystkim tenisistkom gratulować, ale przede wszystkim trzeba gratulować naszej zawodniczce, bo koncertowy sezon, a już końcówka, no naprawdę myślę, że nikt nie był w stanie przewidzieć, że Iga się tak podniesie po US Open, gdzie było tyle głosów krytyki. Ja też analizowałem dosyć krytycznie, no bo przecież merytoryczna krytyka zawsze jest sensowna, hejt nie. Tak jak był oczywiście hejt na Team Igi, z tym się nigdy nie zgadzałem i nie będę zgadzał, a jeśli chodzi o dyskusję, co poprawić, czego nie, to jest zupełnie inna rozmowa. No i to się trochę sprawdziło, bo przecież wszyscy mówili, eksperci, żeby właśnie urozmaicić grę, trochę poprawić serwis i to się udało zrobić w Pekinie, teraz w Cancun i bardzo szybko przyszły efekty. Uch, ciężko będzie zasnąć. Fantastyczny wieczór, noc, no i w ogóle fantastyczny tydzień. I mimo tych naprawdę fatalnych warunków, oczywiście nie zapomnimy o fatalnej organizacji tego turnieju, o tym nie można zapomnieć, ale z drugiej strony Cancun będziemy pamiętać jako kapitalny występ Igi Świątek. Pierwszy wygrany turniej WTA Finals w karierze. Iga ma zaledwie 22 lata i niewykluczone, że jeszcze będzie w stanie zwyciężyć w takim turnieju mistrzyń. Miejmy nadzieję, że to dopiero początek, jeśli chodzi właśnie o takie imprezy w jej wykonaniu. 2 lata temu debiutowała, odpadła w grupie. W zeszłym roku półfinał przegrany z Aryną Sabalenką Fort Worth, a teraz zwycięstwo w Meksyku. W najbliższych dniach odcinki właśnie podsumowujące występ Igi w całym sezonie, no i będą też oczywiście odcinki o finałach Billie Jean King Cup w Hiszpanii, no bo ten turniej rusza we wtorek, tak naprawdę tenis nie daje odpocząć, te drużynowe rozgrywki to jest jeszcze właśnie finał finałów. Oczywiście niektóre tenisistki przylecą z Cancun, część nie. Widziałem na przykład narzekania Ellen Perez, czyli tej australijskiej deblistki, która grała prawie do końca w Cancun i miała wielkie pretensje do organizatorów obu turniejów, że jak to oni zaplanowali, że ona właśnie chciała szybko z Cancun przylecieć do Sewilli. To nie wiem ostatecznie, jak jej się udało, bo już nie śledziłem później, ale na pewno miała z tym problem. Zobaczymy, jak ten turniej zostanie rozegrany, ale będzie raz, że w cieniu Cancun, bo najlepsze tam nie zagrają, a dwa, że oczywiście tenisistki są turbo zmęczone, także te, które właśnie występowały w Meksyku. Dla Igi to była świetna decyzja, żeby się wycofać.
Z finałów drużynowych rozgrywek, no bo wyobrażacie sobie, że ona teraz poleciałaby do Hiszpanii, żeby grać jeszcze dla reprezentacji? Okej, Polki nie zaczynają od wtorku, zaczynają od czwartku z Hiszpankami i z Kanadyjkami, no ale dalej ona jest przepotężnie zmęczona i co, miałaby grać jeszcze dla reprezentacji? Przecież łatwo o kontuzję w takiej sytuacji. Jeszcze taka podróż właśnie z Meksyku do Hiszpanii. Bardzo dobra decyzja, żeby się wycofać i teraz odpoczywać, bo właśnie na to sobie zapracowała. Na koniec oczywiście piszcie w komentarzach, jak patrzycie na ten finał, na to zwycięstwo Igi Świątek i jak oceniacie ten sezon. Ja jeszcze będę patrzył na niego trochę bardziej tak ogólnie, ale możecie już mówić, pisać, co myślicie generalnie o tym sezonie. Zapraszam do subskrybowania kanału i pozdrawiam.